Cześć, witajcie w Drewutni Michała. Każdy miłośnik kotów wie, że czasem trzeba pozbyć się ich kłaków z kanapy, fotela albo kapy, albo innego miejsca. Dzisiaj zrobimy test, czym najłatwiej się tych kłaków pozbyć. Taką rękawiczką, rolką czy mokrą ścierką, mokrą mikrofibrą. Zapraszam na odcinek. Oto problem, z którym się będziemy dzisiaj mierzyć. Kanapa jest cała zakłaczona. Mamy trzy mniej więcej tak samo zakłaczone elementy kanapy i trzy sposoby na usuwanie tych kłaków. Rolka, rękawiczka i mokra mikrofibra. No dobra, bierzemy się do pracy. Test pierwszy, czyli rolka. Prawdopodobnie macie taką w domu, żeby ubrania sobie czyścić. No i lecimy. Początkowo zbierała całkiem dobrze. Natomiast no nie zebrała z całości. Hop. I lecimy jeszcze raz. No, jeszcze zbiera, jeszcze zbiera. No, powiedzmy. Powiedzmy, że możemy to uznać za zrobione. Aczkolwiek chyba jeszcze jedno użyję. No, teraz czyściutko. Teraz czyściutko. Czyli użyliśmy trzy wkłady. Środkową część kanapy spróbujemy taką łapką wyczyścić. Hop. Zapinam i lecimy. Wow! Nieźle. Wymaga to techniki. O, ale dywan można by z tego zrobić. Wymaga techniki, ale mam wrażenie, że się czyści szybciej niż rolką. Aczkolwiek nie wiem, czy tak dokładnie. Drugą ręką muszę zdejmować i trzeba powtórzyć i takie pojedyncze włoski zostają. Ale do szybkiego sprzątania moim zdaniem całkiem sprawne. I ostatni test trzeciego siedzenia mokrą mikrofibrą. Hop. Ło! No to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Włosy się czepiają jak szalone. Patrzcie. 3, 4 ruchy i zrobione. Reasumując, do szybkich małych powierzchni rolka. Do szybkich, większych powierzchni, ale takich dosyć twardych jak kanapa, no nie płaszcz czy garnitur. Może być mikrofibra, ale ona teraz po umyciu tego kawałka nadaje się tylko i wyłącznie do prania. Jest cała zakłaczona i nie za bardzo mam ją jak wyczyścić. Natomiast do dużych powierzchni trochę gorzej to się sprawdza, ale ta łapka. Natomiast najlepszym rozwiązaniem, jakie ja stosuję, to jest najpierw ściągam łapką, a potem rolką doprowadzam do stanu idealnego. Zostawcie łapkę w górę, swoje pomysły napiszcie w komentarzach i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!